Oceniamy póki co okres przygotowawczy pozytywnie. Chłopcy wykonali kawał ciężkiej pracy i myślę, że też ważny element, że obyło się praktycznie bez kontuzji. Jedna, można powiedzieć poważna, to jest ten element chyba najbardziej martwiący. Kontuzja Julka w meczu z Kasem Konstantynów. No to jeśli chodzi o minus tego przygotowania, no to by był jeden punkt, myślę, taki poważniejszy, a jako całokształt jesteśmy zadowoleni i z optymizmem patrzymy na najbliższy mecz z Jagiellonią Białystok.
Tak naprawdę w tym ostatnim okresie czasu to już był tak naprawdę ten kluczowy moment, w którym skupiliśmy się mocniej na działaniach ofensywnych. Tak naprawdę <laughs> cała tamta runda głównie była podyktowana defensywie. Gdzieś tutaj początkowo też na tych aspektach defensywnych się skupiliśmy, ale im bliżej do startu ligi chcieliśmy już tych chłopców ponownie przestawić w głównej mierze, bo to nie jest tak, że defensywa sama funkcjonowała, bo jakby te wszystkie fazy gry są spójne i wszystkie podczas treningu występują, ale główne akcenty były defensywne. Tak w ostatnim okresie już przeszliśmy głównie na działania ofensywne, co też tak naprawdę te gry kontrolne, te ostatnie mecze pokazały, że jak najbardziej przełożyły się te nasze działania na wyniki.
W sztabie przed planowaniem tego okresu przygotowawczego dyskutowaliśmy długo, w jakie sparingi iść, ale tak naprawdę kluczowym pytaniem było, do czego przygotować zespół i tu mieliśmy jakieś dwie możliwości, czy mocniej do CLJ, czy mocniej do piłki seniorskiej, która nieubłaganie już się zbliża i postawiliśmy jednak bardziej na mocniejsze przygotowanie tych chłopców do piłki seniorskiej. Już zagraliśmy 7 spotkań sparingowych z seniorami, jeszcze jedno przed nami w przyszły weekend. I tutaj braliśmy też pod uwagę okres przygotowawczy letni, w którym generalnie gra się może 3, może 4 sparingi i myślę, że to nie jest wystarczająca ilość spotkań z seniorami, żeby przygotować tych chłopców na przyszły sezon. I Teraz mieliby przystępować w trzech rozegranych czy czterech rozegranych spotkaniach, pewnie nie w pełnym wymiarze, jeśli chodzi o okres przygotowawczy, z seniorami grać w okręgówce, czy w czwartej lidze, czy w trzeciej, czy to w ŁKS-ie 2, czy w ŁKS-ie 3. Myślę, że mogliby się nie zaadaptować, a tak to dzięki temu, że tutaj gramy tyle spotkań, wejdą w tą ligę już w przyszłym sezonie z bagażem 12-13 spotkań i nawet widać to po chłopcach, po tych sparingach, które rozgrywaliśmy, że wyciągnęli to, co chcieliśmy, bo my jako trenerzy możemy mówić pewne rzeczy, dawać wskazówki, ale to jednak trzeba poczuć na własnej skórze. I nawet jeden taki przykład. Przed meczem ze Zjednoczonymi Stryków mówiliśmy, wy musicie maskować intencje, chcę zagrać w prawo, no to muszę troszeczkę popatrzeć w lewo, bo prawdziwy senior, doświadczony zawodnik już was w cudzysłowie przeczyta. I nawet wskazaliśmy imię, że to Marcin Zimon, były zawodnik ŁKS-u, tam grał. Mówimy na przykład taki właśnie Marcin was może przeczytać w piątej minucie, no dokładnie się stało to, co wskazywaliśmy w szatni. Można powiedzieć, że dzień wcześniej już przeczytał naszego zawodnika, jeszcze dobrze nasz zawodnik nogi nie podniósł, Marcin już zamknął tą strefę i przeciął tą piłkę. Więc myślę, że właśnie takie drobne rzeczy zbudowały jakąś świadomość tego, co ich czeka. Czy tak można powiedzieć, troszeczkę piłkarskiego cwaniactwa też myślę, że liznęliśmy. Tutaj chyba głównie mecz z Kasem, gdzie nasi zawodnicy wdali się w dyskusję z arbitrem, zawodnik postawił piłkę, wznowił grę i wyszedł sam na sam. I my też to wskazywaliśmy kilka razy, bierz piłkę, graj, nie dyskutuj w ofensywie, ale dopiero musieliśmy to odczuć w negatywny sposób, żebyśmy to zaczęli robić, bo już po tym spotkaniu już nasi chłopcy myślę, że wyciągnęli wnioski, już zaczęli stawać przed piłką, jeśli chodzi o rywal wznawiał i też sami próbowali przekuć to na naszą pozytywną stronę, czyli piłka wyleciała, szybko chcieliśmy wznowić, gdzie przeciwnik niezorganizowany i to są plusy, które można mówić, można ćwiczyć, ale te sparingi myślę, że mocno otworzyły oczy tym chłopcom na takie rzeczy, ale też na jeszcze jedną rzecz, myślę, jeszcze ważniejszą, na to, ile jeszcze pracy przed nimi, żeby zaistnieć w piłce na poziomie centralnym. No to poziom centralny to chociaż druga liga i tutaj jeszcze każdy z nich musi wykonać tytaniczną pracę.
Każde zwycięstwo buduje zespół. W każdym razie my, tak już tutaj Kuba wspominał, patrzymy na to troszeczkę inaczej, patrzymy na te sparingi w taki sposób gdzieś tam przyszłościowo, tak, żeby tych chłopców przygotować do tego, co już za chwilę ich czeka. Oczywiście gdzie trafią, czy to będzie trzeci zespół, czy drugi zespół, czy też gdzieś te losy potoczą się inaczej, czas pokaże. W każdym razie tutaj Centralna Liga Juniorów to jest jednak troszeczkę inny świat. Zdajemy sobie sprawę, jak ciężkie zadanie przed nami stoi. Każdy doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że chcielibyśmy, aby ta Centralna Liga Juniorów w Akademii została na dłużej. My jako Beniaminek na pewno będziemy mieli tutaj bardzo trudne zadanie. No i też zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę te sparingi, no jednak gdzieś charakter, gdzieś funkcjonowanie w takich spotkaniach, rozgrywanie tych meczów będzie wyglądało troszeczkę inaczej, ale no, czas pokaże. Tak naprawdę z każdym meczem to doświadczenie będziemy nabywać. Przeciwnik na pewno z racji tego, że już jedną rundę ma za sobą, gdzieś to doświadczenie będzie po jego stronie, ale my też gdzieś tutaj na pewno będziemy chcieli pokazać się z jak najlepszej strony.
Tak jak zawsze koncentrujemy się na sobie. Inne zespoły nas nie interesują. Jeśli chodzi o mecz, analizę rywala, wiadomo, że będziemy oglądać i chcieli przygotowywać zawodników na to, co ich czeka, ale to jednak na boisko wychodzą zawodnicy i oni muszą reagować. My możemy przewidywać, że ktoś zagra, załóżmy, scenariusz A, zagra B i tutaj nie będzie czasu, dopiero w przerwie będzie czas, żeby to przeorganizować, więc my też chcemy, żeby zawodnicy czytali to, co się będzie działo na boisku, gdzie są przestrzenie, czy na przykład proste pytanie, czy zawodnicy stoją w strukturze, czy wychodzą za naszymi zawodnikami. To już muszą zawodnicy reagować na bieżąco. Jaki jest nasz cel? Wycisnąć z każdego meczu jak najwięcej i żeby to nam przyniosło spokojny byt na przyszły sezon, ale my koncentrujemy się na najbliższym meczu, tak jak zakładaliśmy w poprzedniej rundzie, w poprzednim sezonie, najważniejszy mecz to jest ten najbliższy, na który mamy wpływ i tylko na nim się koncentrujemy. Teraz dla nas istnieje tylko mecz z Jagiellonią. Tydzień temu dla nas istniał tylko mecz z Nerem Poddębice, mimo że to był tylko sparring.
Jeżeli chodzi o nas, to wydaje mi się, że podchodzimy bardzo spokojnie. Tak jak mówiliśmy, no już wcześniej, w momencie tak naprawdę, kiedy robiliśmy ten awans, już gdzieś tam sobie wizualizowaliśmy to, z jakimi nastrojami gdzieś nam przyjdzie grać, wiadomo, gdzieś emocji się nie do końca da się te emocje oszukać. Wiadomo, że w momencie, kiedy wyjdziemy na boisko, my jako trenerzy czy zawodnicy, gdzieś te emocje będą dosyć wysokie, ale na pewno podchodzimy spokojnie, ale to z racji tego, że wiemy, że Bez względu też tak naprawdę na to, co tutaj się wydarzy, ci chłopcy mają określone cele i tak jak patrzymy na każdego indywidualnie, na pewno cel taki główny, który myślę, że tutaj tak naprawdę w każdym wywiadzie gdzieś się pojawia, to to, żeby w każdym zespole był zawodnik perspektywiczny, który gdzieś tą drogę do tej piłki seniorskiej, do przebijania się tutaj w poszczególnych zespołach, czy to rezerw, czy też to, o czym tak naprawdę marzy każdy zawodnik, jak i trener, aby któryś z wychowanków trafił do pierwszego zespołu. To jest cel nadrzędny i tak naprawdę wszystko jest podyktowane temu, więc nie patrzymy na Centralną Ligę Juniorów jako cel sam w sobie. Wiadomo, chcemy się zaprezentować jak najlepiej, chcemy gdzieś tutaj walczyć o ten byt i tak naprawdę w każdym meczu damy siebie maksa, ale spokojnie, spokojnie. A co do zawodników, to przynajmniej na razie po nich nie widać te jakieś tremy, która mogłaby u Beniaminka występować. Tak jak z nimi rozmawiamy nawet gdzieś tam, wiadomo, nie staramy się tę presję mimo wszystko z nich się zdejmować i za dużo nie mówić, że musicie to czy tamto. Trenujemy, przygotowujemy się po kolei, w każdym mikrocyklu realizujemy działania, które sobie założyliśmy i z tego ich rozliczamy.
Od tej rundy wprowadziliśmy w mikrocykl zakończenie treningu każdego, gdzie zawodnicy danego dnia, dzisiaj były akurat to przerzuty w formie ścisłej, doskonalą daną umiejętność. Tak jak w poniedziałek tutaj mieliśmy okazję to zobaczyć. Jutro na wtorek przypada gra głową, w środę doskonalą przyjęcie i podanie, siłę podania generalnie, bo na to zwrócili zawodnicy nasi największą uwagę, różnicę między nami a zespołem rezerw. I tutaj właśnie to chcieliśmy doskonalić. A w piątek akcent na finalizację nogą mniej wiodącą. Więc tak to sobie podzieliliśmy i myślę, że póki co fajnie się to sprawdza, bo generalnie zawodnikom oddajemy odpowiedzialność, każdy dobiera ćwiczenie na dany deficyt czy daną umiejętność sam.
Powiem szczerze, że to jest trudne pytanie, z tego względu, że im bardziej gdzieś się tam zastanawiamy i wydaje nam się, że dochodzimy już do tej optymalnej jedenastki, to przychodzi mecz i się okazuje, że gdzieś tam są różne jakieś rozterki. No nie powiem konkretnie oczywiście, których gdzieś tam nazwisk, pozycji to dotyczy. W każdym razie No jakieś tam na pewno jeszcze delikatne znaki zapytania są. Z jednej strony są zawodnicy, którzy gdzieś tam, myślę, potrafiliby wskazać, czy w tej jedenastce się znajdzie, czy nie, gdzieś patrząc po minutach, patrząc po tym, jak ten okres przygotowawczy przebiegał. My też mamy gdzieś tam pewnie w głowie już tą optymalną jedenastkę, ale gdzieś tam na pewno, szczególnie tak jak teraz jeszcze za chwilę tak naprawdę będziemy analizować ten mecz, który za nami, będziemy właśnie wyciągać sytuacje, z których nie jesteśmy do końca zadowoleni, też to, co było dobre, o tym będziemy mówić. I tak naprawdę przy takich pytaniach sobie gdzieś tam analizujemy, gdzieś przedstawiamy, wizualizujemy to ostatni mecz, to zawsze, zawsze rodzą się pytania, czy może jednak czegoś nie zmienić, ale z drugiej strony, tak jak już mówiliśmy wcześniej, no wyniki pozytywne, więc może bronią się same. No ten kręgosłup myślę, że tutaj jest i on tak naprawdę tutaj nie było jakichś większych roszad na przestrzeni tak naprawdę całego sezonu. Gdzieś mamy zespół oparty o 5, 6 zawodników i tak naprawdę wokół nich ta cała jedenastka. No na tym szkielecie bazuje. Bez nich no, gdzieś tam nie wyobrażamy sobie tak naprawdę funkcjonowania zespołu. Oczywiście są sytuacje, czy też mecze, czy też ta dyspozycja decyduje, że i z tego szkieletu potrafi zawodnik wyskoczyć, ale z perspektywy tych wszystkich spotkań, tych meczów kontrolnych, ligi, która za nami, to raczej z tych 5, 6 nazwisk dla nas pewnych, tak to nazwijmy, raczej wracali.
Zapraszamy wszystkich na nasze spotkania. Zapewniam, że chłopcy dadzą z siebie wszystko, warto ich wspierać.
Serdecznie zapraszam.